Cześć, Daniel z tej strony. Oczywiście zapraszam na alsquad.pl. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy trening na brzuch wspólnie, ale głównym tutaj jakby ćwiczeniem będzie hollow body. Teraz spokojnie. Ja rozumiem, że niektórzy z Was nie są w stanie zrobić pełnego hollow body poprawnie i spokojnie nie będziemy musieli go robić nawet, ale ten trening pomoże Was przygotować pod hollow body, żebyście zrobili to w przyszłości bez żadnego problemu. Dlatego nie gadamy, robimy, przechodzimy od razu do treningu, do ćwiczeń, zrobimy jeden obwód, a Ty będziesz mógł zrobić 2, 3 albo 4 nawet obwody z przerwą około minuty między obwodami, a jeżeli się zmęczysz między ćwiczeniami, wystarczy, że zrobisz coś takiego. Powiedzmy, robisz trening na brzuch, pa, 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 wystarczy zrobić tak i możesz jechać dalej. Naprawdę brzuch nie potrzebuje na długiej przerwy między ćwiczeniami. Wystarczy się ugiąć na chwilę i wracać z powrotem do pracy. Dobra, lecimy z treningiem. Tak jak mówiłem, hollow body będzie tutaj tym głównym aktorem, głównym bohaterem. I sobie rozłożymy to ćwiczenie na poszczególne części. Zaczniemy od góry, później przejdziemy na dół. I teraz tak, pierwsze ćwiczenie, które robimy, to jest ręce do przodu, nogi zostają na ziemi i stąd spięcie brzucha, trzymamy 2 sekundy. Raz, dwa, wracamy. Op, trzymamy 2 sekundy, staramy się oderwać łopatki od ziemi i wracamy. I jedziemy tak 15 powtórzeń. 2, 3, 4, 5, 6. Ja wiem, że niektórzy z Was już przewijają ten filmik. 7, 8. <laughs> Robimy razem. 9, 10, 11. Starajcie się sięgnąć sufitu. 12, 13, 14, 15. Ok. Jeżeli potrzebujecie odpocząć, wystarczy, że wstaniecie na chwilę. Tutaj się rozluźnicie i wracamy do roboty. Teraz idziemy na dół. Ręce zostają tutaj, albo tutaj, albo tutaj, gdziekolwiek chcecie. Za to chcemy podnieść nasz brzuch. Chcemy wyprostować nogi i wrócić. To jest jedno powtórzenie. Raz, dwa. I teraz musicie tak trzymać brzuch, żeby nie odrywać waszych lędźwi od podłogi. Jeżeli zaczynacie robić coś takiego, w tym momencie chcę, żebyście się położyli i teraz O! To jest łatwiejsza wersja tego ćwiczenia. Ok? Jeżeli jesteście w stanie zrobić trudniejszą wersję, czyli spiąć brzuch, wyprostować nogi i wrócić. Wyprostować nogi i wrócić. Trzymajcie cały czas lędźwia tutaj przy ziemi, brzuch spięty. Kręgosłup nie musi być przyklejony do ziemi, bo ma być zachowana ta naturalna krzywizna, aczkolwiek nie chcemy robić czegoś takiego, nie chcemy puszczać naszego brzucha. Widzicie, ten brzuch tutaj już się robi luźny. Więc jedziemy 15 powtórzeń. Raz, dwa, trzy. Trzymamy sztywno brzuch. 4. Powiedzmy, że się zmęczyliście. Teraz 5. Zmęczyliście się. Hop, kładziecie się. Jedziemy dalej. 6, 7, 8, 9, 10. Potrzebujecie odpoczynku? Ja potrzebuję. Wracamy. 11, 12, 13, 14 i 15. Ok. I odpoczywamy. I teraz mamy drugie ćwiczenie zrobione. Kolejne ćwiczenie wygląda bardzo podobnie, z tym, że teraz łopatki są na ziemi. Podnosimy nasze kolana, ręce do góry i teraz chcemy wyprostować jedną nogę, trzymamy brzuch cały czas i drugą nogę, trzymamy brzuch cały czas. Jeżeli jesteście maniakami, chcecie utrudnić sobie trening, na łopatki na ziemię. Raz, dwa, trzy, cztery i łącznie robimy 16 tym razem. 5, 6, czyli robimy po 8 na każdą stronę. 7, 8. Pamiętajcie, jak zaczynacie już odrywać lędźwia, to znaczy, że musicie odpocząć. 5 sekund, 10 sekund, tyle o ile potrzebujecie i wracacie do roboty. Często wystarczy po prostu jeden albo dwa oddechy i możecie wracać do pracy. Ile ja już mam? Nie wiem. 11 powiedzmy, 12 i nie śpieszcie się z tym. To nie ma być 13, 14, to ma być powoli. 15 i 16 i hop. O, i mamy to. No i ostatnie ćwiczenie przechodzimy, to jest plank. Moglibyśmy zrobić hollow body, ale zwłaszcza dla osoby, która nie jest w stanie zrobić pełnego hollow body i przytrzymać, nie będzie miało to sensu. Dlatego przechodzimy na plank, z tym, że różnica będzie taka, że te łokcie będziemy chcieli wysunąć troszeczkę bardziej do przodu, jeżeli możemy. Czyli wychodzi to jakby tradycyjny plank. Hop, w ten sposób, a my chcemy te łokcie dać trochę wyżej i trzymamy Przez około, nie wiem, 15 sekund, 20 sekund. Tyle, ile jesteście w stanie zrobić, bo tutaj robimy do upadku mięśniowego. Pamiętajcie, że brzuch spięty, nie chcemy zejść na sam dół, nie chcemy robić czegoś takiego, bo to jest oszustwo. Najlepiej jakbyście mieli lusterko obok siebie, patrzycie, sylwetka jest prosta i jedziecie. No i tak robimy do upadku, aż nie będziemy w stanie wytrzymać dłużej. Każdy z nas ma troszeczkę inną wytrzymałość. Później odpoczywamy chwilkę, minutkę, dwie. Jedziemy jeszcze jeden obwód. 15 powtórzeń, 15 powtórzeń, po 8 powtórzeń na stronę z prostowaniem nogi i później plank do upadku mięśniowego. Zróbcie sobie takie 2, 3, może nawet 4 obwody i pozamiatane. Dobra, słuchajcie, to wszystko z mojej strony. Macie cały trening, który możecie zrobić, rozpracowując tę całą pozycję hollow body na części pierwszej, wykorzystując je, żeby zrobić pełny trening na brzuch. To wszystko z mojej strony. Jeżeli macie propozycje na inne filmiki, śmiało piszcie w komentarzach. Dajcie mi znać, co też myślicie o tym treningu. Trzymajcie się i do zobaczenia.